Dobra, słuchajcie, witamy Was na kanale Poczuj Klasyka. Dzisiaj Poczuj Klasyka w warsztacie, czyli seria, w której będziemy opowiadać o naszych perypetiach związanych z remontami aut, z częściami, z brakiem części, z problemami z wykonawcami. I cóż, dzisiaj chcieliśmy Wam pokazać taki nasz jeden standardowy dzień, jak wygląda objazdówka i problemy, z którymi się mierzymy. Zaczniemy od tego DTM-a, którego widzicie, to jest replika auta. Możecie obejrzeć go sobie, film o tym aucie na naszym kanale, bo zrobiliśmy serię. A my będziemy nim, słuchajcie, bić rekord Polski w objechaniu granic w jak najkrótszym czasie. W tej chwili to jest 51 godzin 48 minut. Sorry. 51 godzin, 59 minut, 48 sekund, jeśli mnie pamięć nie myli. Tego 19 sierpnia startujemy z tym autem i trzeba było je przygotować. Także to będzie pierwsze auto. Drugie auto, które zobaczycie, to zobaczycie Opla Omega Evo 500, o którym później opowiem parę słów. Zobaczycie projekty związane z Oplem Rekordem, z Oplem Olympią Rekordem, Coupé i normalnym autem dwudrzwiowym. Zobaczycie też Maserati Quattroporte trójkę, Fiata 132 i wydaje mi się, że to z zaplanowanych rzeczy wszystko. Dajcie znać, proszę Was, czy taka forma Wam odpowiada. Jeśli potrzebujemy jakichś zmian, dajcie komentarz. Czy wolicie na przykład taki zlepek, złe słowo, takie zestawienie wszystkich bieżących remontów, które robimy? Czy na przykład wolicie, żeby po prostu ta seria była podzielona na konkretne auto i remont konkretnego samochodu od początku do końca? Także te rzeczy będą dla nas bardzo ważne, a teraz wsiadamy do bryki i lecimy na warsztat.
No i co, bym chciał Wam przedstawić taki dzień standardowy, który się dzieje. Dzisiaj mamy piękny wtorek. Jedziemy piękną Omegą B. No i co, zrobimy objazdówkę po naszych warsztatach. Także no w zasadzie można powiedzieć, że dzisiaj dzień od deski do deski zaplanowany. A z racji tego, że zrobiło się ciepło, wozimy się już tutaj Omegą B, bo już nie szkoda soli, nie szkoda wody. Także będziemy ją objeżdżać i myślę, że przez najbliższy czas będzie pełniła rolę naszego auta takiego firmowego. No i dobra, to co? Robimy wjazd na warsztat. Zobaczcie, co tu wisi.
DTM, przygotowania do czego?
Do włożenia sprzęgła.
Do włożenia sprzęgła. A skrzynia ok, nie?
Tak. Skrzynia ok.
No dobra.
Jeszcze do wymiany uszczelniacz na wale. No i tam uszczelnienie, wiesz, tam lewej.
Cały silnik uszczelniamy.
Tak.
No spoko. I co, problemy ze sprzęgłem?
Tak, bo twardo, strasznie twardo, pedał silnika jest strasznie twardy.
Twardy pedał, oprócz tego, że twardy pedał, to mamy problemy ze znalezieniem Tak, słuchajcie, kurde, kupione 3 komplety sprzęgieł i lipa.
sprzęgła.
Niestety. A jak jesteśmy na podnośniku, to pokażę Wam, jak wygląda DTM od spodu. A wygląda całkiem fajnie. Korozja tylko na wydechu. A, bo tu początek jest zrobiony z tego, tak? Początek jest...
Znaczy, połowa jest z kwasu zrobiona chyba.
Czyli tutaj jest ten właśnie kwasuwa.
Tak.
Super. Ty, rdzy nie ma.
Nie ma, nie jest zły. Właśnie, jak na taki wiek to nieźle się trzyma.
Fajnie chodzi.
Zdjąłem te koło zamachowe, to wiesz, uszczelniacz był ulany, nie? Tylko żeby to porozlewane było i nie wiadomo, czy tu jeszcze nie cieknie, nie?
Aha.
No ale to złożymy, odpalimy, zobaczymy, jak w ostateczności wyjdzie, to się zdejmie miskę i się uszczelni miskę, nie?
Jest i Piotruś.
Główny mechanik.
<laughs> Główny mechanik, tak jest. Tak pięknie zabezpieczyliście tego. A, to a, widzisz? Co lepsze, to kurczę komentuję, nie?
<laughs> No.
I słuchajcie, drugie auto, z którym się mierzymy teraz, to jest Omega Evo 500. Omega, która została wyprodukowana do wyścigów DTM niemieckich. Została wyprodukowana w ilości 321 sztuk. O tym aucie na pewno nagramy fajny odcinek, bo tam Opel zrobił wałek i miał robić 500 aut, a okazało się, że zrobił tylko 321. Na to są nawet dokumenty. A wracając do tego naszego auta. Auto udało nam się pozyskać prawie 2 lata temu. Mieliśmy nim startować w ogóle w rajdzie Koguta właśnie 2 lata temu. Natomiast trochę nam się załoga wykruszyła, więc pojechaliśmy na 3 auta inne. Lotus, Omega 3000 była i była też Monza. Natomiast w tym aucie trochę mnie zaczął niepokoić dźwięk dochodzący silnika. Mianowicie on tam na chłodnym dość mocno stukał. No i powiem Wam szczerze, że nosa mieliśmy dobrego. Także zobaczcie, co nasi mechanicy odkryli we wnętrzu tego samochodu.
Jeszcze lepszy element, po którym jest kwestia tego typu, że ja Wam powiem szczerze, że to jest Evo 500, ja już dochodzę do wniosku, że trzeba po prostu robić wszystko samemu. Bo co tu się zepsuło?
Ma luz na sworzniach. No i plus do tego tłoki strasznie tańczą, ma, no, wyeksploatowany jest.
Aha. Wiesz co, tłoki mogą tańczyć, bo... A ma progi?
Ma delikatne.
Tłoki mogą tańczyć, bo on jest, powinien mieć kute tłoki i są inaczej pasowane.
No tak, tylko że mi się wydaje, że zobacz nawet jaka jest szczelina na pierścieniu, tu w pierścieniu bardzo duża jest, nie?
Aha. Faktycznie.
No, on trochę też jest wyeksploatowany. Tuleje trzeba było przetulejować go pewnie.
No więc będziemy mieć fajną zabawę w postaci tulejowania i co? I sprzęgło weźmiemy z niego, bo i tak tutaj motor wychodzi.
No do tamtego, zobaczymy, czy jest takie same, nie? O, no dużo chodzi, o, zobacz. Tyle, dlatego on tak gra.
Grał, już nie będzie grał.
Grał, no.
A, i są uszczelki.
Są, jakiś tam komplecik jest, ale to trochę i do tamtego wezmę.
No i spoko. Więc tak to mniej więcej wygląda. Patrzcie, fajnie, profesjonalnie oklejone auto, żeby nie porysować, chwała za to. Także będzie się działo. No i co, będziemy szukać tłoków. A on jest przytarty w ogóle, czy nie?
Nie, nie.
Nie jest przytarty.
Trochę tłoki są tam wydarte, ale aż taki jest, no ja wyjąłem.
A tłok macie jakiś wyjęty jeden, tak? No to będzie trzeba znaleźć nowe tłoki.
No. No i panewki też są do wymiany, też są trochę już wydarte, panewki są też już do wymiany.
Ja muszę dzisiaj te... No dobra, no to zrobimy. Czyli co? Będą panewy, będą tuleje, będą nowe pierścienie, nowa głowica, w sensie obrobiona.
Tak.
Czyli co? Ogarniemy kapitalkę.
Kapitalka, można powiedzieć, że można powiedzieć kapitala.
No dobra, to jeszcze wam pokażę, jak ta Evo 500 wygląda.
Środek jest trochę rozebrany, bo jest nie złożony, wiesz?
A, rozbierałeś środek. A, no dobra, no jak jest rozebrany, to jest rozebrany.
Bo tu był problem, nie chciała palić.
Ale to też foteliki Irmschera, więc fajna sprawa. Na kierownicy logo Evo 500. Więc to tutaj ten, tak samo tylne fotele w tej samej nucie. No i co, tutaj w tym samochodzie magia się dzieje w zasadzie z tyłu, trzeba powiedzieć. Mamy do czynienia z fajnym... W ogóle też będziemy musieli ten spoiler ruszyć, bo on nie zmienia wysokości w trakcie prędkości. Więc trzeba będzie go ogarnąć.
Mhm.
A ja sobie jeszcze teraz spróbuję zejść do podziemi. Widzę, widzę, <laughs> widzę, widzę.
Słuchaj, tam trochę jest... Wody przybrało.
Chyba, żebym się nie wypieprzył. Ej, ale nie ma dobrze, jest nie po kostki.
<laughs>
Także tutaj fajnie, w fajnym stanie.
Też właśnie jeśli chodzi o ten, to fajnie się trzyma, nie jest jakiś tam zardzewiały.
No, rdzy nie ma i tak dalej.
Jak na tyle lat.
A, widzisz, tutaj trochę gdzieś tam wychodzi.
Tak, ale to je tylko z jednego miejsca, ale tak naprawdę to nieźle się trzyma.
Trzeba będzie go
No.
zakonserwować.
I wydech pospawać, panie. Chociaż ładniej brzmi. A to jest oryginalny GMA?
Chyba, a nie wiem, co nawet nie zerkałem.
Oryginalny, bo ma ten numerek tutaj.
Słuchajcie, kolejnym autem, które zobaczycie, jest Maserati Quattroporte 4-drzwiowe, jak sama nazwa wskazuje. Trójka, czyli lata produkcji 70., 80. Fajne auto, silnik 4.9 V8, pięknie brzmi. Już w tej chwili pięknie brzmi, bo został odpalony. Kupiliśmy to auto unieruchomione z awarią pompy wody. Ciekawostka, z pompą wody właśnie się uparaliśmy, także będzie kilka ujęć spod maski. Pompa wody nowa do tego auta kosztuje w granicach 9-10 tysięcy złotych, natomiast chwała Bogu mamy w Polsce bardzo fajne firmy, które bardzo profesjonalnie regenerują te pompy i udało nam się ją zregenerować za 1000 złotych.
No słuchajcie, tutaj rekord klienta. Zaraz Wam pokażę, bo też składają chłopaki. No i jest nasze Quattroporte. Weźmiemy, otworzymy maskę, bo dostało nową pompę wody, bo to był problem. Także tak tutaj to wygląda. V8, 4 gaźniki, także będzie trochę zabawy. Natomiast słuchajcie, tutaj tak, pompa była regenerowana. W polskiej firmie, jakbyście potrzebowali, fajny namiar mamy. Także fajnie ogarniają tematy. No i co, zobaczymy, czy od bungla. O lala. A nie od bungla, bo baterii nie ma. Wszystko w temacie.
Słuchajcie, jedno z takich również naszych projektów, o którym jeszcze nie widzieliście, nawet nie publikowaliśmy tego nigdzie, to jest Opel Rekord P2, którego udało nam się nabyć w Polsce w bardzo fajnych pieniądzach, w bardzo fajnym stanie. To jest taki egzemplarz, w którym nie została dokończona renowacja. Ale z racji tego, że ja się napatrzyłem na bardzo fajny egzemplarz mojego znajomego, który też jest zrobiony w tamtym warsztacie, postanowiłem nabyć to auto i ratować się częściami właśnie z tego drugiego samochodu Bartka. Mam nadzieję, że uda nam się to auto jakoś w przeciągu 2-3 miesięcy wypchnąć na drogi, skompletować i cieszyć się jazdą. A naprawdę jest bardzo fajnie zrobione przez poprzedniego właściciela i ja sobie życzę tylko takich zakupów, bo ten naprawdę był udany. Zobaczcie, jak ono wygląda i posłuchajcie jego historii.
A tu słuchajcie, nasz taki nowy projekcik. W zasadzie to jest auto, które jest praktycznie skończone, tylko zostało tam je uzbroić. Udało się gdzieś Dorwać właśnie taki nieskończony projekt. No, będziemy jakieś tam detale i inne rzeczy kompletować. Natomiast silnik tutaj widać jest po remoncie. Fajne wnętrze, w bardzo fajnym stanie. Także tak mniej więcej to wygląda. Ładna nowa podsufitka. Kupę chromów, jak za dawnych, dobrych lat. I tak, to jest Opel Rekord. Myślę, że też będzie fajne autko do pojeżdżawki. A ktoś naprawdę bardzo dużo serca włożył w renowację tego samochodu. Jest całe nowe zawieszenie wymalowane. Bardzo fajnie jest zabezpieczony, pomalowany spód auta. Także myślę, że też coś ciekawego z tego będzie. Zaraz Wam pokażę właśnie drugie, gdzie chłopaki też składają auto dla klienta. No a słuchajcie, tutaj jest drugi też rekord, tylko to jest coupe. Właśnie naszego znajomego, któremu tutaj chłopaki też składają to auto. Samochód trafił do jakiegoś warsztatu, miał być naprawiany, coś tam zrobili, czegoś tam nie zrobili. Silnik pomalowali, powiedzieli, że wyremontowali, bo się okazuje, że przycierały się zawory. To też tak ten będzie dawana do regeneracji, a już ładnie chodził, ładnie jeździł. No i taka najgorsza rzecz to faktycznie poprawiać po kimś. Ale to auto, w porównaniu do tego, co przed chwilą pokazywałem, ma też bardzo fajną sylwetkę, bo to jest takie prawdziwe coupé. Zobaczcie, ta szybka jest tutaj cofnięta, ten dach jest taki fajnie położony, więc też będzie kawał fajnego auta. No zwłaszcza, że tutaj Bartek akurat ma 3 samochody na części, więc to się wszystko fajnie, fajnie ułoży. A tutaj trochę gratków właśnie z niego, żeby go poskładać. A tutaj jest taka SHL-ka, którą chyba będę musiał sprzedać, bo nie mam miłości do motocykli, a to był taki motocykl, który sam własnoręcznie próbowałem odrestaurować. Już wtedy wiem, że nie mam cierpliwości. Także też ciekawostka. A tutaj mamy zmagazynowany nasz silnik od Renault 5 GT Turbo. Także taki zestawik. A wracając tutaj do tego wskaźniki, są takie pamiętne liczniki jak w dużym Fiacie. Bardzo fajna sprawa. Auto generalnie fajnie pomalowane. Chociaż no poprzednicy też nie do końca fajnie pozabezpieczali, bo tutaj widzimy miejsce, w którym no nie zabezpieczyli tutaj odbojów i po prostu przy transporcie czy przy staniu one niestety uderzały w to auto.
To taki ostatni, co mają na placu. W zasadzie przedostatni, bo Wam jeszcze pokażę. Fiat 130. No na zewnątrz taki do porobienia, ale tutaj też idea właściciela była taka, żeby ogarnąć przełożenie silnika, bo nie funkcjonowało to tak, jak powinno. No i to zostało ten, ale zobacz, jak fajnie środeczek wygląda, też wykończenie w drewnie. Fajne welury. Tu wnętrze było prane. No wiadomo, jeszcze jakieś tam pracy będzie potrzebowało przede wszystkim lakierniczej później, ale to już właściciel będzie sobie decydował, co i jak z tematem. Niektórzy chcą sobie zostawić takie auta bardziej w patynie, ale też kawał fury, słuchajcie. Nie wiem, będzie miał z 5 metrów.
Słuchajcie, no 2 lata temu startowaliśmy właśnie w rajdzie Koguta. Startowaliśmy tymi oto ślicznotkami, które tutaj widzicie. A ta srebrna Omega 3000 to jest właśnie coś, co gdzieś tam nam wjeżdża na tapetę teraz, bo musimy ją przygotować również jako auto awaryjne do bicia rekordu dookoła Polski z DTM-em. Także tutaj mieliśmy bardzo śmieszną sytuację po przeprowadzce, którą pamiętacie z poprzedniej serii warsztatowej. No niestety wystawiliśmy auto na 2 dni na zewnątrz. Przyszła jakaś kuna i przyszła kuna, moi drodzy, i pocięła kable. Także teraz zobaczycie, jak ja się bawię w mechanika i jak działam, żeby te kable wymienić. I w sumie mocujemy się z jeszcze jedną, nazwijmy to usterką, czyli brakiem akumulatora. Oprócz tego, że brakiem akumulatora, no to brakiem w zasadzie prądu, bo pobierał tyle, że akumulator nie nadążał ładować. Także łapcie to.
Dzisiaj kolejny dzień walki z zabytkami. Nasza Omega 3000, którą zaraz tutaj zobaczycie, już Wam ją pokazuję. Dzisiaj Omega 3000. No niestety z Omegą mieliśmy taką przygodę, że w momencie jak ją wystawiliśmy do przeprowadzki, to nam gryzonie opierdzieliły kable. No i słuchajcie, tak to wygląda. Kabelki kulturalnie pogryzione. Więc czeka nas wymiana. Zobaczcie, jak tutaj opierdzieliły nowe kable, kurde. Abstrakcja. Że startujemy, bo też jeszcze trzeba w niej ogarnąć pompę wody i przygotować ją do tego naszego bicia rekordu. Szczurzyć ją trochę, bo stała z 2-3 tygodnie na dworzu, więc trochę zajęcia będzie.
No i dobra, słuchajcie, co będziemy kabelki jeden po drugim wymieniać. Nie będziemy się bawić w zgadywanie, co było gdzie, bo już kurczę jeden Niemiec tu zgadywał i później mieliśmy duże, nieduże, ale problemy, żeby dojść do ładu i składu. Więc co, zaczynamy. Szósty cylinder, najdłuższy kabel. Ale nie podobają mi się te kable. Mimo że mechanik chciał odwrotnie założyć je. A teraz ten, czyli dwójeczka tutaj jest opisana. No dobra. Oliwa jest. Woda jest. Zaraz będziemy burzyć. Jesteśmy, prąd mamy. Digital oczywiście mryga, musimy go wysłać na serwis, no ale cóż, takie życie. Czasem tak bywa. Zobaczymy, czy zagada. No pięknie, od pierwszego jak ładnie chodzi. To tak, przed nami nie lada wyczyn, bo trzeba dojechać kilometr Omegą bez baterii. Alternator, jak się włączy światła, mówi pa. Natomiast tak, do warsztatu mamy z jakiś kilometr, więc myślę, że nie powinno być jakichś tam większych problemów. Chociaż tak auto zaczyna trochę szarpać, nie wiem jak tam z paliwem jest, ale kawałeczek damy radę. No i co, słuchajcie, powiem wam szczerze, stary samochód, kręcimy się jakieś tam 60 na godzinę teraz, ale jest piękna cisza i to jest bardzo, bardzo fajne w tych samochodach. Tak, słuchajcie, wygląda digital, tu jeszcze przebieg się ustala. Ona ma 120 tysięcy. Natomiast no, te digitale tak mają niestety, że czasem zaczyna nam brakować prądu, bo przecież niestety akumulator dętka. Ja naprawdę jestem mega, mega zachwycony, że kiedyś te auta naprawdę robiły fajną robotę, były bardzo ciche. A teraz, no cóż, mamy dupowozy, mamy samochody, które nas transportują z punktu A do punktu B. Do zobaczyska w warsztacie. Dobra, słuchajcie, jesteśmy szczęśliwie już na miejscu. Także tak, pompa wody, wymiana płynu. A w międzyczasie bym wam pokazał ten oto okaz Omega 3000, którą kupiliśmy w fajnym stanie z Niemiec. Oczywiście z niesprawnym silnikiem, bo ktoś przekładał sobie przewody paliwowe. Jest cała w oryginalnym lakierze, chociaż tam dyskusje są na temat maski, ale to pod miernikiem jest oryginał. Jedyna wada tego <laughs> samochodu to jest taka, jak tutaj jakiś pan Helmut próbował robić błotniki, także będziemy to poprawiać, pewnie z całym progiem i przejrzenie. Natomiast fajna jest sprawa taka, że samochód jest cały w oryginale.
I będziemy starać się go tak w miarę zachować. Jest też tutaj gdzieś tam niezniszczony, chociaż ten fotel wymienialiśmy, tylko że auto stało w salonie Opla jako auto takie historyczno-demonstracyjne, więc każdy wsiadał, każdy dotykał i ten fotel był wysiadany tutaj. A żeby tutaj wam w ogóle powiedzieć, za tym wszystkim jest, kurczę, byłem w szoku, ale trawa taka morska, która fajnie gdzieś tam ogarniała temat. A tutaj też o przebiegu tego samochodu pedalki niewytarte, kierownica też w oryginalnej skórze. Nic tutaj nie robiliśmy. Także taka ciekawostka. Mamy podsufitkę, która się jeszcze nie opuszcza, także też dziwna sprawa. Zwykle w Oplach jest szyberdach. No niestety klimy nie ma, ale jest klimat. Także tak bestia wygląda.
Dziś gotowy, dziś do drogi. Czekaj, pełny ekran, ale wiesz co, coś jest... A, widzisz, ruszyłem myszką. Słuchajcie, ostatni epizod, który dzisiaj zobaczycie w tym odcinku, to jest demontaż kompresora z Omegi Steinmetz Kompresor. 293 koniki i prawie 400 Nm momentu. Natomiast kompresor nam, naszym zdaniem, nie pompował tak jak powinien, więc poddaliśmy go takiej prewencyjnej reanimacji. Dodatkowo wymienimy rury układu dolotowego. A teraz zerknijcie sobie na to auto, a zanim to zrobicie, też zapraszam na film, który tutaj widzicie w tle. Film, w którym porównaliśmy cztery Omegi, Irmschera, Steinmetza z seryjnymi Omegami. Wiele ciekawostek, także zapraszam do oglądania i łapcie kompresor.
No jak zwykle z pomagierami. Chcę wam coś pokazać. Się wiele osób pyta, jak to wygląda z bliska, a ja nie miałem okazji. Zobaczcie, uchwyt na ten wygląda jak wygląda, ale to tak w oryginale wyglądało. Mamy kompresor, pasek, też śmieszne tutaj śruby i tak dalej. Wygląda, jakby taki rzemieślnik robił. <laughs> Natomiast tak wygląda to w katalogach. Jest tutaj też piękna rura wentylacyjna z Castoramy. Dla ciekawostki to jest puszka z Kalibry, bodajże z turbo. No i tutaj różni się zasadniczo tymi portkami, gdzie tutaj mamy siódmy wtrysk. Plus do tego ładny napis Myślę, że tutaj też jakimiś odpowietrzeniami i tak dalej się różni, bo wygląda to zupełnie inaczej niż w standardowej Vectrze. No a dzisiaj, słuchajcie, ja się bawię w mechanika i ten pan wychodzi out, bo nam hałasuje i nie pompuje. A żeby to jakoś fajnie jeździło, musimy to w 100% ogarnąć. Także łapcie te obrazy. Dla tych, którzy niekoniecznie obcują właśnie z tematem Steinmetza, kompresora, no to oni wzięli, Steinmetz wziął od Opla silnik, nie odprężał go, tylko dołożył kompresor, który pompował 0,4 bara. Dołożył ten siódmy wtrysk i osiągnął 293 konie, 370 Nm i przyspieszenie na poziomie tam 6-6,5 sekundy do setki, co naprawdę bardzo, bardzo fajnymi parametrami było w tamtych latach. Tutaj jeszcze nie pokazałem Wam wcześniej, a też jest płyta, to jest płyta stalowa, przynajmniej tak wygląda, na której właśnie są montowane i kompresor, i wszystkie rolki prowadzące. A rolki, żeby było ciekawie, <laughs> nie wymienia się, tylko wymienia się, aby łożyska w nich po prostu się wybija i temat jest zamknięty. A tak wygląda kompresor bez kompresora. Zaraz pokażę Wam kompresor. Słuchajcie, 10 minut wyjęcie kompresora, więc naprawdę zarąbista sprawa w porównaniu do turbo. Będę szukał takiej rury. Jakby ktoś widział, z czego się kojarzy, to dajcie znać. Ja sobie zaraz wymiaruję średnicę, no ale trzeba ją. Perfekcyjny pomiar, ale jest to w granicach 7 cm, średnicy 70 mm. Jakby ktoś słyszał o takich wężach zbrojonych, żeby jakieś ciśnienie ogarnęły, to dajcie mi znać. Ale tak, słuchajcie, wygląda kompresor. Nie wiem, czy będzie słychać. Słychać chyba. No więc sądzę, że jakieś tam łożyskowanie. Tak jak mówili, nie kłamali. Albrex. Tutaj nie wiem, czy zajrzymy. Chyba będzie ciężko. No, tam mamy normalny wirniczek. <clears throat> Także jutro będziemy go wieźli do znajomego, który ma się podjąć regeneracji. Jeszcze ciekawostka numer części Steinmetza. A tutaj mamy wejście i wyjście kanału olejowego.
Moi drodzy, tak jak wspomniałem na początku, zależy nam na feedbacku od Was, w Waszych komentarzach, jak chcecie, żeby ta seria wyglądała. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, która mnie zawsze denerwowała, ale ja Was muszę o to prosić, bo bez Was nie ogarniemy tego kanału, on się nie będzie rozwijał, my nie będziemy mieć więcej czasu na to, żeby tworzyć te treści. Czyli subskrypcje, lajki, dzwoneczki. To sorry, ogarnijcie, bo 75% z Was ogląda, a nie subskrybuje. Wiemy, że wracacie, wiemy, że oglądacie, natomiast chodzi o to, żebyście byli na bieżąco informowani. No i słuchajcie, przejrzyjcie treści, które mamy. Fajne testy, fajne porównania. Jeżeli ktoś z Was chce również wystąpić w naszym odcinku z jakimś fajnym, ciekawym autem, nie tylko Oplem, nie tylko Maserati, z czym macie jakieś ciekawe egzemplarze, dajcie nam znać, skontaktujcie się z nami przez nasze social media, które znajdziecie w informacjach o nas. Do zobaczenia wkrótce. Następny odcinek, jaki wleci, to jest odcinek poświęcony targom motoryzacyjnym Technoclassica w Essen. Nie wiemy, kiedy wpadnie odcinek z Oplem GT, bo tego akurat w tej serii nie było pokazane, ale Opel GT odmówił nam posłuszeństwa. Najprawdopodobniej pompa wody albo termostat, więc musimy go przejrzeć. Mamy nadzieję, że po majówce to ogarniemy. Niedługo będzie bardzo fajny odcinek dotyczący Lotusa Omegi. Będzie to odcinek zupełnie inny niż wszystkie do tej pory. Nie będziemy prawić o technikaliach, ale opowiemy Wam, co chcemy zrobić, bo chcemy nagrać serię ponad 10 odcinków, w których pokażemy Wam to auto w różnych miejscach, wyjaśnimy jego historię, a my w tej chwili przez najbliższy miesiąc będziemy się bardzo wnikliwie przygotowywać teoretycznie, czyli będziemy czytać wiele materiałów, wiele unikatowych źródeł, poznawać, żeby móc Wam to wszystko przedstawić. Zapraszam, subskrypcje, lajki, dzięki śliczne i do zobaczenia.